Wydech, wydech, mambo.
Tylko chciałyśmy, żeby ona stała się też placówką kulturalną. Chciałyśmy zapalić taki właśnie kaganek kultury tutaj w naszej Nowej Iwicznej poprzez...
Szefowa, chodź się uczyć, bo robimy dalej. Step kolano, step kolano.
Od 10 lat czekam na przyzwoity dojazd do Warszawy. Najchętniej koleją i na parking przy kolei, i na częściej jeżdżące pociągi.
Heel back. 4, 2, step.
Wszystkie te, tak, 50 prac chciałam wystawić w Łazach.
Mhm. Mhm.
Natomiast stwierdziłyśmy z panią dyrektor, że skoro tak pięknie malują, to zrobimy oddzielną wystawę.
3, 2, jedziemy od razu obrót.
Od 1 września tego roku szkolnego w ramach nie tylko świetlicy, ale także dla całej szkoły są zajęcia tak zwane twórczości kreatywnej.
Ostatni raz przez trawę. Step kolano, step kolano. I dwa kolana góra, dwa kolana, heel back. Step touch.